Witam. Dziś wtorek. Padało całą noc. Pogoda beznadziejna. No i mamy 4 i tam są 2, 4, 5 u góry. I tak sobie te gołębie młode, a tam jeszcze u góry tipler jest. No i tak, gołąbki sobie radzą. No i tu są 4, tu jest... Zaraz zobaczymy, jakie te gołębie, ale tak jak kiedyś mówiłem, to jeszcze malutkie te małe są gołąbki, ale nie wiem, 6 rano. Tak przed pracą jeszcze je wziąłem do góry. No i tak sobie ćwiczą. Tamte 5 ładnie jest. Wyszły do góry, także już się nie cofną. Dużo gołębi się cofnęło z powrotem na dach. Tak jak z dachu. Jeszcze nie dzielone te gołębie. No i no tak. Tak latają. Gdzie ta piątka? A tam jest. Tamte ładnie swoje stoją sobie. Tam jedno masłowe jest. Do pana do Świdnika. Tam na samym górze on ma taki wyrwany ogon. Jak mu łapałem, no to wyrwałem mu ogon. Tu jest czerwony, ale to widać, że to jest młody gołąbek. Nie, czerwony? Tak coś na białym ogonie. Tu jest ten szpak jeden, który też ma jechać do Lublina. Coś z kolorowych. Jedno piórko tam jest. A ten idzie mocno na dół. A co to jest? Ale czerwony. Nie, siwy biały ogon. No to niedobrze. Tu są te trzy. A tamte ładnie mi się wyrwały fajnie. Tamte już będą sobie radzić, już na fajnej wysokości są. No ale tak jak mówię, no. Pogoda jest beznadziejna. Beznadziejna. Pogoda jest gorsza niż jesienią, bo wilgoć jest nieprawdopodobna. Tutaj sobie tak cykają, tamte ładnie. Już na fajnej wysokości są. Już tam to fajna wysokość jest.
Powoli będą reszta. No tak, dzień w dzień te gołębie są latane. A tu jest jedno piórko. Takie. Jeszcze te były pokazywane, odwrócił. Jeszcze nie takie nieprzygotowane gołębie do lotu są. To jest taki ciemny młodziaczek na jednym piórku. W środku. No jeszcze raz odwrócił. No tamte ładnie stoi. Piątka. Ale niedługo będą wszystkie. Znaczy, nie zdążą, bo już jadą. W niedzielę już jadą. Nie wiem, czy jeszcze będzie chwila czasu, żeby tego, bo cały tydzień znów w deszczu. I nie będzie nawet tych gołębi jak wziąć i sprawdzić. A w niedzielę mają jechać. No to tak jakby jeszcze polatały, tak jak te, no to by coś z tego było. Indyki mi tutaj <laughs> biorą i muszę coś wziąć, wygonić. Buszują tu borówki, trawa zarosła. Borówki nie zdążą uróść. Wypuściłem niechcąco jej. Poszły. One są tak spostrzegawcze. Borówki ładnie urosły, ale zaraz nie będzie, bo zjedzą. No i buraczki tak samo. One tylko tutaj wejdą, to od razu buraczki, liście z buraczków wyjadają. Muszę je zamknąć. O, kret widzę, że już kopie, ale wszędzie w paczkach są pozakładane siatki. Także nic nie... Poszedł. Idźcie mi stąd. I kury się strasznie pochorowały przez tą pogodę. Przez tą pogodę się kury strasznie pochorowały, dostały kataru. I zaraz będziemy je leczyć. Czosnek już swojego zbioru. Idźcie stąd. Idźcie stąd. Idź. Idź. Jak małe indorzą już. Idźcie. Muszę je przegonić tam do siebie. Bo nie zamknąłem im siatki i powychodziły. A tamte no tak są. Tam w górze. Tych pięć jeszcze gdzieś był tutaj szósty. No i tam tipler przy nich. W tym roku się nie podarzyło, bo zginął samiec tipler, nie zostało dużo. Chociaż przyleciał jeden taki tipler, który był sprzedany. Ale no i przyleciał, ale to już jest późno. Załączę go jeszcze w parę, ale to już jest za późno. Jak na wiesz, to jak to naprawdę to już jesień się zrobiła. W ciągu było 40 stopni. Idźcie stąd.
Tak samo trawa jest. Ale pogoda jest beznadziejna. I tutaj będą sobie. A ten są tam. Jest ich 5. No i fajnie sobie. No już tak jak na taką wysokość wychodzą gołębie, no to już jest fajnie. Wiaterek taki, tak jak widać, taki delikatny. Tak jak się ruszają. I wszystko z dachu, raczej wszystko. Reszta siedzi na dachu. Ale było ich wtedy, było nie wiem, około 10. Morele ładnie urosły. No, jeszcze twarde. Ale fajnie. Było tak beznadziejnie, ale teraz jest nawet dość fajnie, że się tak po... No a to tak jak u mnie musi być coś bez przerwy w górze. W tym roku nie są latane Budapeszty i Tiplery. Rozpłód zostaje, gołębie cieszą oko inne osoby, a tak z ciekawostki to ja kiedyś mówiłem, że ja notuję wszystkie gołębie. No i w jednym tygodniu zadzwoniły do mnie dwie osoby. No to jedna z Budapesztów. Jeden był gołąb, one były sprzedawane do Lubuskie, tam do Ługowa. I jeden był w Świebodzinie, a drugi, to jest ciekawe, Złotoryi. Gołąb z Ługowa do Złotoryi, gdzieś, tak jak patrzyłem, 170 km. I ta osoba, która mi opowiadała o tym gołębiu, co przyleciał, to mówiła, że wpadło do basenu. Wtedy były jeszcze te upały i mówi, wpadł do basenu ten gołąb. I mówi, już był tak wycieńczony, nie wiem, czy nie widzę, gdzieś tu na tej chmurze są. No ale one już sobie ładnie radzą. O, są tutaj. No i jest cała piąteczka. I tak sobie. A ten będzie tutaj tak latał. Nie czepnął się ich. Te młode jeszcze małe to. No tak. Tak te gołębie ćwiczą. Teraz jakby się troszeczkę większy wiatr zrobił, Zaraz spróbujemy jeszcze tę resztę wziąć, trącić do góry. Ale tak jak mówiłem, no nie są jeszcze przedzielone i no tym gołębiom jeszcze jest ciężko. Jedne przytrzymują, ciężko jest jak odchodzi od dachu, jak nie jest to podzielone, nie jest tak poskładane, no i tak jak mówiłem, no jest na pełnym żywieniu. Cały karmnik mają zasypywany, bo tam jeszcze młode są, a nie tak jak teraz pójdą te gołębie, no to będą już dzielone. No i powolutku będziemy wygaszać już sezon lęgowy, będą tylko część gołębi będzie miała, no już jest późno, obrączek tak czy siak już brakło, a nie chcę, żeby były bez obrączek, raczej bez moich obrączek. A ta boka samica z gołębnika. Zaraz im pomogę troszeczkę. Jeszcze gorzej zrobiłem. Widzą gołębie na dachu? Nie odejdą. Ona taka chętna jest. Ale jeszcze tych pięciu, a tam jest. Myślałem, że jeszcze się odklei to, ale nieraz to trzeba pomóż. Ale ludzie to tam bardzo wysoko są. Ciężko mi jest im mierzyć. Tak sobie polatają, w zależności. Z godzinkę nieraz. Kiedyś to wczoraj czerwone i jedno takie grochowe, no to tak, nie wiem, z 2 godziny latały. Nie wiem, czy widać na tej chmurce. Zaraz będziemy. Jeszcze trącę te gołębie resztę. Zanim do pracy. No to jeszcze niech polatają. Tam już jedzenie mają przygotowane. Nie wiem, czy je dobrze mierzę. Takie zachmurzone jest to. O, już wyszły na taką wysokość, że nie wiem, czy im da radę ściągnąć. Na tym... Są, tutaj. No już zamazuję.
No tak te gołębie latają. Przygotowane już mają jedzenie. Teraz już nie daję maślanki, to do wody już idzie maślanka na karmę. No ja tej maślanki zużywam 7 litrów tygodniowo. Dość sporo. Plus jeszcze jogurt z 2 razy w tygodniu, taką 400. I te gołąbki naprawdę fajnie się no i ja zrobię film kiedyś, no jaką karmą ja karmię. U mnie jest, niektórzy by powiedzieli, a u mnie jest 20% jęczmienia w karmie. Jęczmień dostają cały rok i młode są ślicznie wychowane. Nie tego jęczmień jednak zapobiega zapasaniu się tych gołębi. No i tak jak widać, no, gołębie sobie radzą. Nie, gdzieś tam są, jak się ustawiły. Tak na troszeczkę na bok je tam przepchnęło. Ale pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle. Zapraszam na kolejne filmy i do zobaczenia.